Wchodzić, bo później tak, osoby, które głosowały na kogoś innego, będą miały pretensje, będą miały jakieś komentarze. Wiecie, wiem tylko tyle, że mnie rozczarowały trochę te wybory i tylko tyle powiem. Żeby w Polsce było lepiej, żeby była przede wszystkim tak większa minimalna krajowa, chociaż dwadzieścia procent większa, powiedzmy, żeby to staniały różne rzeczy, żeby podatki były mniejsze, to najważniejsze dla mnie. A czy tak będzie? Wątpię. Oni dużo obiecują, a później się okazuje, że nie ma jakichś tam większych zmian w kraju. Póki się głosuje na kogoś, to ten ktoś jest bardzo miły, wspaniały, obiecuje dużo, a jak przyjdzie co do czego, to, to nie ma. Nie ma nic, żadnych zmian. Było dużo kandydatów, więc każdy mógł głosować na kogo chce. No naprawdę, serio, przecież to od, od władz zależy tak naprawdę, jakie będą ceny, jaka będzie inflacja, czy w ogóle będzie i przede wszystkim, no ale zarobki powinny być większe. Za kilka tysięcy złotych to raczej sobie na dużo nie możemy pozwolić. A zobaczymy, co czas przyniesie. No to właśnie, lepiej nic nie mówić na ten temat, bo zaraz będą potem mówić, o, inflacja większa, Klaudia się nie zna. Nie będę na ten temat nic mówić. Bo ogólnie powiem, żeby były po prostu y, większe wynagrodzenia. No, inflacja nie zależy y, od nas, tylko bardziej od takich ekonomicznych czynników i tego, co się dzieje w kraju i na świecie i w ogóle.